Witajcie tym razem już z Czech. Jesteśmy na X-Campie. Ostatni dzień, koncert zamykający to wspaniałe wydarzenie chrześcijańskie ewangelizacyjne. I podczas ostatniej ewangelizacji usłyszałem ciekawą historię, z którą chciałem się koniecznie już szybko z wami podzielić. Otóż ewangelista 30 lat temu <clears throat> no, pożegnał swojego znajomego. Wcześniej spotykał się z nim wiele lat. Był to człowiek bardzo bogaty, można powiedzieć milioner. I to nie kradzione, tylko zarobione. I on próbował w ramach tej relacji, jaką mieli, mówić mu Ewangelię, a tamten cały czas mówił: nie, nie, dziękuję. Po kolejnych 10 latach: nie, nie, nie chcę słuchać. Wreszcie zachorował śmiertelnie i na łożu śmierci. Znowu ten nasz ewangelista chciał mu powiedzieć Ewangelię. Ten nawet coś zrozumiał, ale powiedział tak: wiesz co, ja całe życie sam płaciłem za wszystkie swoje długi. I zmarł. No i nasz ewangelista powiedział: no to już 30 lat płaci. W piekle. Nigdy nie spłaci. Bo Bóg wyznaczył cenę, karę. Zapłatą za grzech jest wieczna śmierć.